Hejeczka w kolejnym odcineczku z Foragera tym razem. No, wydaje mi się, że będziemy dalej robić to, co robiliśmy, czyli kopać. <laughs> Nie no, pokupujemy, myślę, że wyspy, a chociaż jedną, jakąś droższą, może się uda, może te banki nas wspomogą. W ogóle jeden bank dogonił drugi. To ciekawe zjawisko. I go nawet wyprzedza. To się podziało tutaj nieźle. A może byśmy dostawili jeszcze jeden jakiś bank? By były trzy takie eleganckie. Coś w tym jest, coś w tym jest. Można by zobaczyć, co my tu mamy. Steel i briki, dobra. Damy radę, myślę, zrobić stal i briki 21. Dobra. Tutaj to się wykopowuje. Elegancko. Co tutaj się dzieje w ogóle? <laughs> Ryby są łowione. To szybko możemy zebrać. Slime na nas skacze. Jaki w ogóle skok daleki jest z tamtego tego. Przez wody, góry, lasy. No ten też będzie skoczkiem pewnie. No. Ty gagatku. Dobra, do widzenia. Mamy w ogóle tego boosta teraz, że te nam dają więcej. Więc tylko się cieszyć i korzystać. Chociaż to i tak już nigdy nie zniknie i zawsze będziemy mogli czerpać z tego korzyści, ale no. To zawsze się przydadzą te chwasty, myślę, do czegoś tam. Dobra, tym slime'em, kurde. Fikołek. Dobra. O, tutaj się kurka zesrała za przeproszeniem. Walła kloca. No i coś mnie myszka uciekła. Drzewa mnie to nie przeszkadzają strasznie. Tak to zaraz te cegły się skończą robić, więc zaraz pokażemy ten. Pokażemy, zbudujemy. Bank będzie budowany. Znaczy to się trochę się to długo tworzy. Już wyprzedzony został jeden bank. To ciekawe, jak to działa. Bardzo intrygujące, ale myślę, że nawet jak dojdzie do 500 golda, to byśmy mogli wyciągnąć z tych banków, bo to już będzie fajne. Fajny zarobek, myślę. Jak dobije, no chyba, że nie dobije to. Chyba, że nie wiem, stwierdzimy, że potrzebujemy czegoś czy coś. Czy ja wiem, czy to jest... Na pewno ten idzie szybko.
Mi się wydaje, że ten idzie szybciej od tego, a ten idzie szybciej od tego. Dziwne, jak to jest zrobione. Ciężka sprawa, wróżka zgarnięta. Nie wiem, poprzepalać byśmy mogli coś, chociaż nie ma za dużo rzeczy do przepalenia. No, dobra. O, jakiś staruszek. Hopie, co ty tu robisz? Skąd ty to się urwał? Choinki chyba. O, tylko 6 koła. To tylko 4, 4, 412. <laughs> Jakieś badziewie. No powiem ci, że ten diament może jest interesujący, ale totalnie nie wiem, co by mi dał teraz, więc muszę odmówić panu tutaj zakupu czegokolwiek. W ogóle co to za wpraszanie się na wyspę? Wziął się, pojawił. Nawet się nie przywitał. <laughs> Co za gagatek. No tamten też się niby, tamten się pojawił tak w kontrolowanych warunkach. Więc może mogę mu wybaczyć. Nie wiem, tą krówkę to chyba fikołka i walimy. Pyk. Pyk, pyk. Oj. Ale co to za skakanie, matka boska. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, pyk, pyk. Pyk. Git. Elegancko. Czy jakiś plan trzeba tutaj obmyślić. Teraz level zostaje wbity. Planu jeszcze nie mam, ale za to level mamy. <laughs> Więc jest tego jakiś plus. Zużyjemy ten punkcik na coś. Tylko muszę właśnie wymyślić, no, gdzie chcemy podążać dalej tutaj w tej świetnej grze komputerowej i co by tutaj wymyślić takiego, żeby było super i elegancko i w ogóle i w szczególe. <laughs> Posprzątałem tutaj trochę ten bałagan, co tam było na górze, ja tu schodzę, tu jest bałagan, trzy byki się zrespiły i slime. No i mówię, what the fuck, amigo, o to dodżyłem. Więc to nie zdarza. Ok, no i mnie hitnął. Ła, nie proszę. Opa. Może tego uda nam się i nie wywali nam gonga w kasztan? Nie wywalił. Teraz ten. Git. Dobra, trochę porządku. Mamy ten punkt, trzeba go w końcu wydać, bo już mam połowę do następnego, a punkt dalej sobie czeka. Tylko na co? Dalej nie mam pomysłu. To ja bym tutaj chciał...
Aha. Crafted items. Żebyśmy poszli w ten market. Albo w craftowanie tych itemów. Może byśmy o, bez marketu. I to jest pies pogrzebany. Ja bym chciał. To są te jakieś stworzenie, to ja nie wiem, po co mi to stworzenie. Ale skoro te trzy by się przydały. A może weźmiemy najpierw ten. A po co? Najpierw ten. Tak próbuję to rozplanować jakoś sensowniej. No nie jest to takie proste. Nie mogę sobie wymyślić jakiegoś takiego świetnego planu. Że miecz byśmy sobie wzięli i nie byli skillofa. To też jest jakiś pomysł. Albo łuk. Chociaż miecz mi się wydaje chyba najlepszą opcją. Tak. Chyba żebyśmy sobie wzięli to i odblokowali skórę i tam sobie robili jakieś rzeczy. Chyba to weźmiemy. I elegancko. I teraz się odblokowujemy jakieś młotki, Royal Steel i Loyal Clothingi. Buty i rękawiczki. Dobra. My możemy tutaj tworzyć coś specjalnego oprócz skóry? Nie. Tutaj też nie ma nic sensownego. Chociażbyśmy mogli... A, dobra, trzy tylko. No cóż. <laughs> Tylko trzy. Ja bym może opróżnił jakiś jeden bank za chwilkę i kupił jakąś wysepkę. To by nam dość sporo pomogło, myślę. Tak sobie myślę właśnie, że mogłoby to tak być. Bo nie chcę, bo nie chcę mi się zbierać tego złota jakoś super dużo, bo te wyspy są chyba już te cholernie drogie, jakieś po 1600. Ale to i tak będę musiał, chociaż mamy tam jedną za 400, to akurat by było. Bym kupił za to. Akurat bym zakupił. T, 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 T. Chyba że właśnie więcej tych banków, ale więcej banków, no nie wydaje mi się. Mógłbym zacząć stawiać te rzeczy, co odblokowywuję. Też by może mi pomogło. Albo zainwestować w ten market właśnie i ten, kupować i sprzedawać jakieś tam pierdółki. Trzeba będzie się zastanowić elegancko i wdrożyć ten plan, myślę. Ale no, to teraz to mi się wydaje, że jak chciałem wdrożyć ten plan, to trochę źle zrobiłem, że odblokowałem coś innego oprócz marketu. No ale trudno, to najwyżej będziemy nacisnąć, żeby to odblokować wszystkie trzy. Te pierdółki, żeby był jak największy zysk z tego, co robimy.
Bo ponieważ iż gdyż no... Tak sobie wiesz, tak sobie bimbać to chyba też słabo, jakbyśmy mieli zbierać ciągle to złoto, to byśmy się chyba zaheśtali. Jak tam jest kilka tysięcy, a my tego złota mamy jak na lekarstwo. Więc no chyba, że te banki właśnie jeszcze zainwestujemy. Gdzieś tutaj, nie wiem, jeden w dół i zrobić taką wyspę bankową. To też będzie można przemyśleć albo po prostu stestować, jak to w ogóle się będzie miało do całokształtu. Mi się wydaje, że ten bank osiągnie 5 stówek, to chętnie sobie wyciągnę z niego. W ogóle też ma stówę. Gubari. Gubariutki. Dobra, dobra. Weź tym kurczakiem i cię mogę jajko. Dzięki. <laughs> Dzięki za jajco. Co ja coś mogę tutaj... Mogę upiec sobie te ryby, ale czy chcę je piec? Ile ja mam tych ryb? 29. Nie wiem, czy surowe mi się przydadzą, czy nie. Ale wiem, że mógłbym je na pewno tutaj uchować, bo robi się już ich ogrom i mi tyle nie jest potrzebne. Znaczy potrzebne jest, ale nie w tym momencie i nie w ekwipunku. Więc wiecie, o co chodzi, wiecie, o co biega. No więc tak. Kopę. <laughs> Cały czas kopę, kopę, kopę. Level jest prawie już wbity. Można odblokować niby teoretycznie już market. Tylko wydaje mi się, że... Nie wiem, co mi się wydaje. Odblokowałbym ten market, potem odblokowałbym to. I potem to. Chyba to jest najlepszy sposób. Po kolei taki ten, byśmy sobie zobaczyli, co jest w markecie. Chyba że... O, to też by było. Wszystkie te trzy by były. To będzie ciężki, ciężki ten. Ciężki, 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 ciężki ten. <laughs> Zaciąłem się. Ciężki orzech do zgryzienia, 4 punkty umiejętności zdobyć, to będzie trochę chyba przeprawa przez mękę. Bo ten level, no idzie ciężko. Trochę trzeba się naheśtać, żeby coś ten. Ale nie może być łatwo, nie? Nie może być łatwo. Dobra. Normalnie jest przepalany tutaj surowiec. Przepalany jest surowiec, no tutaj brakuje jeszcze trochę do tego, kurde tego. Chętnie wziął z tego banku, nie korzystam może z golda, ale chociaż może powinienem przerobić połowę z tego, co się wytworzy. Może. Może i tak powinno być właśnie, kurczaczki. Muszę się zastanowić. <laughs> Ej, zostaw mi kurczaka, co?
Ty, onio tu. O, kurczak też go chciał tam przeatakować chyba. Pierdziel murowany. Potężny kurczak w naszej okolicy, te sprawy. Powiem te wróżki w ogóle w tym. O. Git. Git. No i co my tutaj? Oprócz, kurde, zbierania, no już nazbierałem tyle rzeczy, że już chyba nawet w tym się nie mieści. Prawda? Czy mi po prostu drewno uciekło do ekwipunku? Co to się stanęło? Co to robi drewno? Nie wiem, właśnie się zastanawiam. Jakiś kurde błąd w Matrixie te sprawy? <laughs> Ale ja tylko co połyka tam czasami. A to jest kop do kopnięcia, elegancko. Dobra, czekamy. Jeszcze tylko 15. I będzie wielki ten. Wielka wyspa w naszej okolicy. Nastał ten magiczny czas. Została tutaj jedna monetka do dokończenia do 500. I normalnie wyciągamy z banku 500 taką, a chyba się nawet i 750, jak dobrze kojarzę. I pyk. Ładnie to wygląda. Z 800. A i to się zresetowało teraz do zera. I elegancko mamy 8 stówek. I co? Kupujemy coś tako. Tako. To tutaj może i byśmy pociągnęli banki w tę stronę. Dobra. O kurczaczki. To się wyspa wylosowała. Powiedziałem, że chcę coś przeciągnąć w tą stronę i wylosowała się wyspa, która praktycznie nie posiada w ogóle jakby... To trzeba będzie jej pomóc, żeby było miejsce. O co tu chodzi? Tutaj będzie trzeba coś chyba podpalić. No cóż, <laughs> jest jak jest. Myślałem, że coś będzie bardziej spektakularnego, ale niestety się nie udało. Więc tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć ten świetny odcinek. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się i bye bye.